Podpiszcie się i możecie wypełnić. A dlaczego pani mi daje? Przecież ja nie piszę. Aha, bo pani tutaj tak siedzi. Przeszkadza. Co ja tu będę całą godzinę robiła? Ma pani jakiś problem, to niech pani napisze na kartce i włoży tą kartkę w dupę. Co? Nie, nie to chciałam powiedzieć. Pani mnie obraża coraz bardziej. Chciałam tylko powiedzieć, że jak ma pani jakiś problem, to niech pani stąd spieprza. Ale tak mi się żarcik śmieszny z lasu, no. Bardzo śmieszny ten żarcik. Tak bardzo na scenę. Dobrze. Dwóch, dwa. A powinny być trzy. A, bo tu jest trzeci sprawdzian, dobrze. No to wpiszcie sobie. Życzę powodzenia. Dziękujemy. I nawzajem. <laughs> Przecież ja nie piszę sprawdzianu chłopczyku. A ja wpiszę sobie tematy. Bo dawno nie wpisywałam. Pokaż, co tam jest. Przestań pani patrzeć. Nie podpowiada się uczniom, ale potrzebują jednak pomocy. To chyba będzie odpowiedź D, tak mi się wydaje, a nie C. Pani jedna, przestań. <laughs> Spokojnie, no, już się nie odzywam.